Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od czterdziestu lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz jeden osiem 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 wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Agentka nieruchomości Agata Landa z Capri Jet Realty w Nowym Jorku. Lata doświadczenia w wymagającym rynku, gdzie liczy się dokładność i czas. Sprzedaż lub kupno nieruchomości, wynajem mieszkania.
Agata Landa, zapraszam.
dziewięćset czternaście dwieście pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery. Heart of Europe Deli w East Brunswick, New Jersey. Codziennie ciepły bufet, główne dania obiadowe, polskie specjały, sałatki i ciasta. Zamów catering na każdą okazję, teraz z dowozem na miejsce. Zrób zakupy i zamów jedzenie. Heart of Europe w East Brunswick, New Jersey.
Zapraszamy do A and W Tax Services na Greenpoincie, gdzie zajmiemy się waszymi rozliczeniami podatkowymi i księgowością.
Wiadomości N Y C w Rampa T V, czyli podsumowanie najważniejszych aktualności z miasta Nowy Jork. Monika Adamski, zapraszam. dwadzieścia cztery lata mijają od ataków terrorystycznych jedenastego września. Dodatkowo w Nowym Jorku zbliża się szczyt w O N Z i jest to czas wzmożonej ostrożności, biorąc pod uwagę to, co dzieje się na świecie. Dlatego nowojorska policja i F B I ostrzegają przed zwiększonym zagrożeniem terrorystycznym wobec kluczowej infrastruktury Nowego Jorku. Komisarz nowojorskiej policji Jessica Tisch powiedziała o wzmocnionej obecności policji między innymi na mostach i w tunelach, a burmistrz Eric Adams powiedział, że uważnie monitoruje miasto sytuację jak co roku o tej porze. Zagrożenia pojawiają się zwykle właśnie w tym okresie i dodatkowo jest to też czas świąt żydowskich w Nowym Jorku. Proszę więc mieć to na uwadze, widząc wzmożone posterunki policji na nowojorskich ulicach. Andrew Cuomo to kłamca i wąż, powiedział burmistrz Eric Adams, ogłaszając, że kontynuować będzie swoją kampanię i że jest jedyną osobą, która może pokonać Mamdaniego. Wszystko po tym, jak New York Times podał, że Adams ma otrzymać propozycję objęcia urzędu ambasadora w Arabii Saudyjskiej od Donalda Trumpa po to, aby wycofał się z wyścigu o fotel burmistrza. Prezydent Trump miał powiedzieć wcześniej, że nie chce, aby komunista sprawował władzę w Nowym Jorku, odnosząc się właśnie do Mamdaniego. Media nowojorskie podały, że Donald Trump ma chęć osobiście zaangażować się w nowojorską kampanię wyborczą, starając się wymusić rezygnację słabo notujących kandydatów. Mowa tutaj o Ericu Adamsie i o Curtisie Śliwa. Oni jednak zaprzeczyli takim doniesieniom, mówiąc, że tylko dobro Nowego Jorku jest ich priorytetem.
W grę miały jednak wchodzić obietnice intratnych stanowisk federalnych czy wysokich stanowiskach w dość bogatych korporacjach. Pomimo jednak tych działań Adams i Śliwa pozostają w grze i zaprzeczają, jeszcze raz podkreślę, że takie propozycje nawet miały miejsce. Andrew Cuomo natomiast powiedział, że nie chce, aby Donald Trump miał cokolwiek wspólnego z jego kampanią. Powiedział też, że nie rozmawiał z prezydentem, jednak przyznał, że chciałby widzieć tylko siebie i Mamdaniego w głównych wyborach. Tymczasem według najnowszego sondażu New York Times i Siena College liderem wyścigu jest progresywny kandydat Zohran Mamdani, który według sondaży miałby otrzymać czterdzieści sześć procent głosów. Drugie miejsce miałby zająć Andrew Cuomo, ten jednak zyskałby zaledwie dwadzieścia cztery procent głosów. Curtis Sliwa jest na trzecim miejscu, przewiduje się, że dostałby piętnaście procent głosów, a urzędujący burmistrz Eric Adams według sondaży miałby być na miejscu czwartym, uzyskując zaledwie dziewięć procent głosów. W dwójkowym jednak starciu według tego sondażu Mamdani miał uzyskać czterdzieści osiem procent wobec czterdziestu czterech procent poparcia dla Andrew Cuomo. Wprowadzone w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku opłaty za wjazd poniżej sześćdziesiątej ulicy na Manhattanie, czyli congestion pricing, przyniosło znaczące efekty. siedemnaście przecinek sześć milionów mniej pojazdów wjechało na Manhattan od stycznia. To spadek o dwanaście procent w porównaniu do roku ubiegłego. Poprawiło się też tempo przejazdu przez Brooklyn Bridge o trzynaście procent, Holland Tunnel o trzydzieści sześć procent i Lincoln Tunnel zaledwie o pięć procent. Liczba wypadków i związanych z tym obrażeń zmniejszyła się o czternaście do piętnastu procent, a liczba pasażerów komunikacji miejskiej wzrosła o dziewięć do trzynastu procent w zależności od tego, czy mówimy o metrze czy o autobusach. Opłaty za congestion pricing mają sfinansować do piętnastu miliardów dolarów inwestycji w transport publiczny. Miasto Nowy Jork dołączyło do koalicji trzynastu samorządów w całym kraju, składając amicus brief wspierający pozew gubernatora Kalifornii Gavina Newsoma przeciwko federalnej administracji Donalda Trumpa za nielegalne rozmieszczenie Gwardii Narodowej w Los Angeles. Samorządy podkreślają, że działania te stanowią bezprecedensowy atak na fundamentalne wartości amerykańskie, nie mają podstaw prawnych i zagrażają bezpieczeństwu publicznemu. Burmistrz Eric Adams zaznaczył w tym oświadczeniu, że Nowy Jork, najbezpieczniejsze duże miasto w Ameryce, nie potrzebuje obecności wojskowej, a jedynie współpracy w walce z napływem nielegalnej broni. Natomiast władze miasta ostrzegają, że wykorzystywanie Gwardii Narodowej jako osobistej policji prezydenta, tu cudzysłów, osłabia lokalne działania i eskaluje przemoc. Burmistrz Nowego Jorku Eric Adams i prezes oraz dyrektor generalny New York City Health and Hospitals doktor Mitchell Katz otworzyli nowy ośrodek Bridge to Home. To innowacyjny model wsparcia dla pacjentów z poważnymi zaburzeniami psychicznymi, którzy opuszczają szpitale, ale nie posiadają stabilnego miejsca zamieszkania. W obiekcie w Midtown West, będącym elementem planu Adamsa na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wartym sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów, pierwsi goście zostaną przyjęci jeszcze w tym tygodniu. Ośrodek zaoferuje aż czterdzieści sześć pojedynczych pokoi oraz całodobową opiekę kliniczną wraz z terapią, zarządzaniem lekami, wsparciem w problemach uzależnień oraz usługami społecznymi. Celem przedsięwzięcia jest stworzenie pomostu między leczeniem szpitalnym a trwałym zakwaterowaniem, ograniczenie powrotów na oddziały ratunkowe i do szpitali, a także zmniejszenie bezdomności i interakcji z systemem sprawiedliwości. Burmistrz Eric Adams ogłosił, że w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym aż trzysta pięćdziesiąt tysięcy uczniów szkół publicznych, chodzi tutaj o klasę od kindergarten do klasy dwunastej, otrzyma bezpłatnie nowe laptopy Chromebook z dostępem do internetu przez L T E lub pięć G, dzięki czemu będą mogli oni korzystać z nauki online niezależnie od miejsca zamieszkania. Uruchomienie tego programu, realizowanego we współpracy z firmami T-Mobile i Dell Technologies, jest elementem administracji Erica Adamsa w walce z cyfrową wykluczalnością i rosnącymi kosztami życia dla rodzin pracującej klasy. Chromebooki zostaną dostarczone etapami do tysiąca siedmiuset szkół w pięciu dzielnicach miasta i będą wyposażone w klawiaturę, standardowe aplikacje edukacyjne oraz zabezpieczone ustawieniami korporacyjnymi New York City Public Schools. Pozwoli to zastąpić przestarzały sprzęt, ułatwi zdobycie umiejętności cyfrowych i zwiększy dostępność edukacji online, zwłaszcza dla uczniów z rejonów słabiej skomunikowanych lub tymczasowego zakwaterowania, jak podkreśla miasto. Burmistrz Eric Adams wziął udział w uroczystym odsłonięciu instalacji artystycznej Ground Zero trzysta sześćdziesiąt w rotundzie ratuszu miasta, która to instalacja przypominać ma o tragedii z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. W swoim przemówieniu burmistrz, który w tamtym czasie pełnił służbę jako porucznik w osiemdziesiątym ósmym Komisariacie Policji, zwrócił uwagę, że wolność nie jest za darmo. Przypomniał o cenie, jaką zapłacili bohaterowie tamtych wydarzeń, wspominając też tragiczny los funkcjonariusza Perego, który mimo planowanego przejścia na emeryturę udał się na miejsce, by nieść pomoc i zginął. Burmistrz podkreślił też niezwykłą odporność Nowojorczyków, którzy dzień po atakach podnieśli się. Nauczyciele nauczali, budowniczowie budowali, sprzedawcy sprzedawali, powiedział burmistrz, dając wyraz o swojej niezłomności. Burmistrz zakończył apelem, by nigdy nie pozwolić, aby pamięć o tych wydarzeniach i poświęceniu zaginęła w mrokach historii. czwartego września burmistrz Eric Adams i prokurator okręgowy dzielnicy Queens Melinda Katz oraz komisarz nowojorskiej policji Jessica Tisch wspólnie ogłosili postawienie zarzutów dwanaściorgu członkom gangów znanych jako Floss Money Ballers. Według aktu oskarżenia członkowie tej grupy przez ponad rok byli motorem przemocy w południowo-wschodniej części Queensu.
A obrywało się między innymi mieszkańcom dzielnic Laurelton, Queens Village, Springfield Gardens i Baisley Park Houses. Oskarżeni są w wieku od osiemnastu do dwudziestu sześciu lat i odpowiedzą za wiele przestępstw, między innymi usiłowanie zabójstwa, spisek, użycie broni, niebezpieczne manewry, posiadanie broni i napaść. Grozi im do dwudziestu pięciu lat więzienia za najwyższe zarzuty. Osiem osób zostało zatrzymanych dwudziestego ósmego sierpnia, cztery pozostawały w areszcie w momencie ogłoszenia tej wiadomości, a dziewięciu postawiono zarzuty i zostali już zatrzymani. Po tych zatrzymaniach ulice południowo-wschodniego Queensu stały się znacznie bezpieczniejsze, powiedział burmistrz, podkreślając, że ta akcja to kolejny krok w usuwaniu gangów z miasta i przywracaniu spokoju w dzielnicach Nowego Jorku. Od jedenastego do szesnastego września w Nowym Jorku potrwa New York Fashion Week. Odbywa się on jednak w cieniu rosnącego podziału w tej branży. Wiodące marki jak Marc Jacobs czy Ralph Lauren zdecydowały się zaprezentować poza oficjalnym kalendarzem, co jeszcze bardziej podkreśla fragmentację tego wydarzenia. W odpowiedzi przygotowywane są dodatkowe, darmowe przestrzenie dla projektantów i rozważane są również wydarzenia innego typu, tak aby scalić w jedną wspólną datę wszystkie wydarzenia i wzmocnić spójność tej imprezy. To dzisiaj tyle w wiadomościach N Y C w Rampa T V. Dziękuję Państwu za uwagę. Monika Adamski. Mówię do usłyszenia.